Witam, witam i o zdrowie was nie pytam, a raczej pytam, jak się macie, moi drodzy. Jest to jednak jeszcze kolejny odcinek z serii yy, Most. Most, aha. No i nie będę tu podchodzić, ponieważ zaraz spodziewam się przelotu elfa. Przed chwilą tu jakiś Ukrainiec taki przechodzi, tu chciał przejść, a mu powiedziałem, że nie wolno przechodzić tędy, bo zaraz akurat pojedzie pociąg. A on powiedział, aha, no dobra. No i tutaj poszedł se, poszedł se tam, yy, gdzieś za garaże. No i mm, dzisiaj jest taka, troszeczkę taka brzydka pogoda. No i spodziewam się dzisiaj przelotu elfa, halnego i jeszcze jakiegoś elfa. Mam nadzieję, że przy halnym będzie dzisiaj znowu jakiś, znaczy no nie znowu, e, jakiś unikatowy. Troszkę taka brzydka pogoda jest, jak widzicie. Troszkę się za zachmurzyło. Jestem sobie tutaj na tym. O. I czekam sobie na elfa. Najpierw na elfa zrobię wam dzisiaj składankę trzech pociągów. Pierwszym pociągiem będzie właśnie ten elf. Drugim będzie halny. A trzecim będzie... Oho, jedzie, bo ma być podobno Tour de Pologne albo Tour de France, France, nie wiem. Ja miałem być na Żywieckiej, a może ich będę widzieć, bo patrzcie, jest tam widok. Tylko jak oni będą przejeżdżać akurat, jak halny pojedzie, bo do halny ich y, zwie, bo to jest... Halny to halny, okej. Dobra, y, to ja już nie zanudzam. jedenasta dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem chyba będzie przelot. No to... I nareszcie od tej strony będzie przelot, ponieważ e, zazwyczaj jak był przelot, to był przelot od tej strony, w tamtą stronę, a teraz będzie przelot od tej strony. Prze- tyle tych przelotów będzie, że ja pierdu. Dobra. To co, czekamy, moi drodzy. Ja mam gęsią skórę, bo czekam tylko na coś. Yy, gęsia skóra nie tylko dlatego, że jest zimno, no bo tylko sandały mam i to, i koszulkę. No, a dzisiaj nie jest tak zbyt ciepło, nie jest zbyt ładna pogoda. Nie jest tam zbyt ładna pogoda. A więc... No, ale... Oho, kapie, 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 coś kapie. Dyszcz. Dyszcz kapie. No i co? Elf. Zaraz będzie przejeżdżać. No nie tak zaraz. No może nie zrobię składanki, bo na halnego czekam prawie dwadzieścia minut. Tak, na halnego będę prawie dwadzieścia minut czekać. E, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwie minuty dokładnie, bo on przejeżdża tędy jedenasta czterdzieści osiem albo dziewięć. Kurna. Na szczęście mam, na szczęście mam taką specjalną smyczkę tutaj, czekajcie, pokażę wam. Patrzcie, mam taką specjalną smyczkę właśnie Tour de Pologne. Dzisiaj sobie wziąłem Tour de Pologne, bo myślałem, a może ich widzę, będę widzieć, a potem się okazało, że jadą piętnasta trzydzieści.
Odegrałem smutną muzyczkę, ponieważ no jednak piętnasta trzydzieści jadą, ale teraz, o, będzie przelot teraz. Okazało się, że, że tutaj ten gościu, o którym wam mówiłem, który tutaj chciał przejść, ale nie pokazałem wam go, bo y, nie chcę mieć potem jakichś kłopotów y, z mediami czy coś tam. Y, y, no i on, babcia powiedziała mi, że on miał podobno nóż w lewej ręce. No ja nie wiem. Ale w każdym razie będzie teraz przelot elfa. Mam nadzieję, że nie jest on opóźniony. Chyba że już jechał. Nie no. Oho, jedzie, jedzie. Flirt. Jednak flirt, nie elf. E N siedemdziesiąt pięć zero zero cztery. Piękny widok. Super. Do widzenia. Jedź sobie do Katowic. Z Żywca. O, R P jeden teraz akurat dał. Moi drodzy, relacja teraz z huśtawki. Wróciłem sobie, tutaj jest plac zabaw mały. Yy, no to se usiądę tu, poczekam na halnego te dwadzieścia minut, bo jechał flirt. Myślałem, że to będzie elf, ale jednak flirt. Pisało przyspieszony, ale taki przyspieszony nie był wcale, ponieważ jechał tu dość wolno. Ale bardzo ładny widok tu jest, chyba muszę tu coraz częściej nagrywać. Coraz częściej to chyba muszę nagrywać, bo na boisku, tam gdzie nagrywałem w maju i w kwietniu, to normalnie, mówię wam, tam taki Jungle Fury się teraz odwa- odwalił. Normalnie ja nie wiem. Bardzo szkoda, że taki Jungle Fury się tam odwalił. I teraz nie mogę tam kręcić. No i ym, kurczę, wcześniej jakbym dla was jeszcze kręcił hal, halnego właśnie z tego. O, jedzie tam jakiś wóz strażacki chyba. No i kurczę, nie wiem, czy coś jeszcze pojedzie, bo ja tak bardziej na halnego jestem zaparty. Na halnego bardziej jestem taki taki bardziej chętny. Na elfy to tak nie bardzo, chociaż poluję też na tego elfa z gwiazdkami. Coś tam z Tychami ma namalowane, albo z Katowicami. Nie pamiętam. I on, moi drodzy, ma takie piękne gwiazdki na fioletowym malowaniu. Prawie bym z huśtawki spadł. Mm. No i mówię wam, naprawdę jest co tutaj oglądać. Tutaj, bo czasami zdarza się jakiś zero pięć dwa, właśnie zero. Powiem wam teraz, ile razy w życiu widziałem takie unikatowe lokomotywy. E P zero siedem trzy siedem sześć marchewkę widziałem chyba tylko trzy razy z oscypkiem w dwa tysiące osiemnastym i halnym w zeszłym roku przez okno.
I tak tutaj właśnie u mojej babci. I kurna, powiem wam, moi drodzy, że yy, trzy pięć sześć też widziałem chyba trzy razy. Czy, bo to są rzadkie, rzadkie unikaty, no. Dajcie znać w komentarzach, ile razy widzieliście jakieś lokomotywy. Mam nadzieję, że YouTube mi znowu nie wyłączy komentarzy. Bo Maksymilian będzie smutny i będzie płakać całą noc. No może nie będę płakać całą noc. Pół, <laughs> żartuję. Ehm, no z powodu komentarzy nie ma co płakać. Ale mam nadzieję, że na Halnym dzisiaj będzie coś ciekawego. Jakiś. Ym, bo dawno nie widziałem jeden siedem cztery. jeden siedem cztery tylko dwa razy widziałem i to chyba w dwa tysiące osiemnastym nawet. A jeszcze Budyń, moi drodzy. Yy, mówiłem o tym w filmiku z Wolinem. I tak, ja żyłem w tych czasach, jeżeli, w, w tych czasach, kiedy jeździł Budyń. No, w tych czasach, kiedy jeździł Budyń, to był dwa tysiące dziewiąty i dziesiąty chyba. Ale ja jeszcze wtedy mnie nie było na świecie, ja się urodziłem w dwa tysiące dwunastym, to już Budynie chyba nie jeździły, ale i takie, ale pamiętam, że jeszcze jeździły takie zielono-kremowe, takie wagony P K P. Jest jedno zdjęcie w mojej galerii, mama mi przesłała, gdzie mam chyba dwa latka, dwa tysiące czternasty to jest zrobione. No i tam widać w tle za mną pociąg, yy, Impuls, a koło niego właśnie takie wagony i taką już późniejszą siódemkę niebieską. Taką yy, intercitową, że to tak nazwę, nie wiem, nie umiem ten. jedenasta trzydzieści trzy, no Boże, czy on musi tak późno jechać? Wcześniej sobie dojedzie do Zakopanego, to więcej pasażerów zbierze, chociaż to chyba tak nie działa. <laughs> No to nie wiem. Nie wiem. No tam jeszcze zrobiłem oblot śmietników, bo tam nigdy nie chodzę na ogół, ale jak tutaj idę na to, no to muszę sobie zrobić oblot śmietników. No chyba że teraz będzie jakiś towarek, przelot towarka jakiegoś może, bo tutaj czasami jeździ trak z cysternami, trak z cysternami do Wilkowic, ym, albo chyba do... Słyszę trakcję. Słyszę trakcję. Przesłyszało mi się, to nie trakcja. Ojejku. Maksymilian jest smutny, bo trakcja go oszukała. Żartuję. Patrzcie, moi drodzy, jakie tu ładne hortensje rosną sobie. Nie wiem, czy je można dotykać.
One zmieniają kolory.
No. Babcia mówi, że to jakoś kolory zmieniają. Tu też jakieś takie różowe. A to też są hortensje? Chyba nie. Jak byłem mały, to zawsze, moi drodzy, tutaj jak były takie napranie, to ręką tu dotykałem i się bawiłem, że jestem pociągiem elektrycznym, że to jest trakcja niby. W ogóle wiedziałem, jak się to nazywa. Możemy zrobić oblot śmietnika, chociaż ja nie wiem. Moi drodzy, zrobimy sobie oblot śmietnika. Coś tu jest. Tu też. Jakieś uchwyty od krzesła. Czy coś.
Nic tu nie ma. Piszczy biedą, naprawdę, piszczy biedą tutaj. Piszczy biedą bardzo. Ja sobie wracam na huśtawkę. I czekam na halnego, na halniaka, halnak, halniak. No bo ja się już nie mogę go doczekać, co pojedzie dzisiaj z nim. Co będzie jakiś trzy pięć, trzy pięć jeden, trzy sześć jeden, Boże. Chociaż trzy pięć jeden nie widziałem chyba. A istnieje E P zero siedem pięć dwa, E U Z, istnieje E U zero siedem w P K P Cargo pięć dwa trzy <clears throat> i pięć dwa cztery. Ale pięć dwa pięć to ja nigdy nie widziałem. Jest pięć dwa sześć też w P K P Cargo i pięć dwa osiem i pięć dwa siedem, ale pięć dwa pięć to, moi drodzy, ja nigdy nie widziałem na oczy. <clears throat> Nawet szukałem tam w Google'ach, w internetach i we wszystkich Internet Explorerach, czy jakoś tak, bo ja nie wiem, do czego służy nawet Internet Explorer, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Eee, bardzo, bardzo szkoda, że nie znalazłem informacji o E P zero E U zero siedem pięć dwa pięć. Nigdy nie widziałem go nawet na oczy. Cóż. To, moi drodzy, czekamy sobie na halnego. Nie wiem, po co tak, tak długo to robię ten film. Dobra, ale już okej. Słońce zaświeciło, Przy, przygrzało mnie. To czekamy dalej. Hm. trzydzieści siedem. Teraz ten elf ma odjazd z Bielska-Białej Głównej do Katowic. Znaczy, Boże, flirt. Flirta też na ogół dawno nie widziałem chyba. W czerwcu ostatnim razem, dzisiaj jest pierw, drugi sierpnia? Drugi sierpnia czy pierwszy sierpnia? Drugi sierpnia dzisiaj jest. Od babci mam potwierdzenie, że drugi sierpnia dzisiaj jest. Bardzo fajnie. Ym, czyli czas mija, czas mija. Ym, jeżeli ktoś z was jest w moim wieku, yy, tak właśnie to zdajecie sobie sprawę już, że jeżeli mnie też moi koledzy nawet oglądają, może, nie wiem, muszę się ich zapytać, czy oni mnie oglądają, no bo <laughs> taka mała dla was informacja. Czy wy sobie już zdajecie, czy wy sobie zdajecie sprawę z tego, że już, moi drodzy, za trzydzieści dni zaczyna się szkoła. Nie mam słów. Tam coś trąbi, ale to nie pociąg. <laughs> trzydzieści dziewięć. Jak wybije czterdzieści pięć, to idę tam. Czekać kolejne dwie godziny, bo się opóźni pewnie. Znaczy nie wolno tak wróżyć, no. <laughs> Bo jak będę wróżyć, że nie będzie trzy sześć jeden, to nie będzie trzy sześć jeden. A jak będę sobie wróżyć, że będzie trzy sześć jeden, no w sumie chcę spotkać te zero pięć dwa, bo zero pięć dwa to jest najnowszy taki rarytas chyba. Z tego co wiem. Ostatnio od y, fan kolei ze Śląska mi przysłał zdjęcie, że spotkał z I trzydzielnią.
Ten. I pojadę, moi drodzy, chyba Wolinem sobie do Świnoujścia, ale wysiądę stację wcześniej. W Międzyzdrojach. No i yy, kurczę, powiem wam, moi drodzy, że yy, skontaktowałem się ze wszystkimi youtuberami, jakich znam, no przynajmniej takich ze, z Dolnośląska, z Dolnego Śląska. Z Dolnośląskiej M K mi powiedział, że yy, nie, cze, yy, że, że nieczęsto bywa w tamtych rejonach stacji Wrocław Główny. Yy, no i dzwoniłem też do wrocławskiego M K i on mi powiedział, że legenda głosi, że jeżeli Wolin już przyjedzie z Bielska-Białej Głównej do Wrocławia Głównego o zero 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 pięć, to podobno, uwaga, uwaga, wszystkie małe dzieci mają teraz zatkać uszy, to jest tylko dwadzieścia plus. Legenda głosi, że doczepiają mu tam wtedy wagony. No, także pewnie będzie mieć dziesięć, tak jak pirat, i pojadę sobie do nad morze. No. Czyli yy, Bielska Białej, yy, bo ostatnio na Wolinie był E P zero siedem jeden zero trzy cztery, och, jego, jego pamięć, jego życie nie jest zbyt miłe, ponieważ przeżył, ponieważ E P zero siedem jeden zero trzy cztery jako, jako je, nie wiem, jako jedyny, nie, nie jako jedyny, chociaż nie wiem w sumie, E P zero siedem jeden zero trzy cztery przeżył katastrofę w Babach w dwa tysiące jedenastym. Nie wiem, kiedy jest rocznica, chyba gdzieś tam w lipcu albo w sierpniu właśnie, chyba czternastego chyba sierpnia, nie wiem. No i kurdyna, powiem wam, że jak zobaczyłem go yy, przez okno w dwa tysiące siedemnastym z Halnym, to ja tak, eee, to on dalej jeździ? Bo ja, yy, bo ja już wtedy wiedziałem o tej katastrofie, jak byłem mały. Znaczy może nie tak wcześnie, ale no, o Otłoczynie to wiedziałem, jak miałem chyba cztery latka. Ale o tym w Babach to tak w dwa tysiące dziewiętnastym może jechał Halny tu, właśnie, nie tu, ale yy, przez, przez okno widziałem go u mojej babci. Bardzo powoli jechał, bo wtedy często się psuł tam przejazd. I kurna, powiem wam, że jak go zobaczyłem, to ja sobie pomyślałem, on dalej żyje? On jeszcze, on jeszcze, ty jeszcze żyjesz? E P zero siedem jeden zero trzy cztery, przecież ty przeżyłeś katastrofę w Babach. czterdzieści dwa. Za chwilę jak będzie jedenasta czterdzieści pięć, na razie jest jedenasta czterdzieści dwa, czterdzieści dwa. To sobie już idę, jak będzie czterdzieści pięć tutaj. Ale przygrzało słoneczko w maksa. W maksa na maksa, powiem wam. Pociąg Intercity Halny ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Zakopane. Yy, wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym yy, o godzinie jedenastej czterdzieści pięć. Yy, za opóźnienie pociągu przepraszamy. Yy, My za, opóź- za opóźnienie pociągu serdecznie przepraszamy. Yy, Miał, miał być o jedenastej czterdzieści pięć, ale mi się przejęzyczyło. I jednak y, teraz ja, y, baba ze stacji, powiem wam, Takim głosem, którego nigdy nie usłyszycie, bo na stacji zawsze jest tak, że słychać, ale nie wiadomo, co ta baba gada tam w tym megafonie, bo gada, jakby miała kluski w gardle. Yy, powiem wam, że pociąg opóźni się trzy godziny. Za opóźnienie serdecznie przepraszamy. Pociąg Intercity halny jest objęty rezerwacją miejsc, coś tam, coś tam, wagon siedemnaście, tata, pierdata i tak dalej. jedenasta czterdzieści trzy, nie zanudzam, do widzenia. Za opóźnienie z pociągu serdecznie przepraszamy, proszę nie zbliżać się do krawędzi peronu, życzymy Państwu serdecznie pod... przyjemnej podróży. czterdzieści cztery jest, Kur... kurna. Nie wiem, czy widzowie moi będą chcieli oglądać taki długi filmik bezużyteczne siedzenie na huśtawce i dwusekundowy przelot halnego. Chciał sobie przyminąć oczywiście. czterdzieści pięć, no to idę. czterdzieści pięć wybiła, ja sobie tak przesuwam to do góry i w dół, do góry i w dół, tą moją klapkę z tym, znaczy nie klapkę, tylko Boże, o, jaka ładna pogoda. Z tą pomarańczą, której nienawidzę. Eee, na szczęście halny ją zasłoni. Pędnie. Chyba się ustawiają. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Co do tego, ale chyba się ustawiają pędnie, bo halny pojedzie już za niedługo. I znowu... No trakcja już brzęczy. Teraz się już chyba przejazd zamyka. Dobra. Ja sobie tutaj stoję, czekam na halnego. Kurde. Jak będzie zwykły E P zero siedem, to ja... Ja wchodzę na ten most i skaczę z niego. <laughs> Żartuję. A jak będzie jakiś unikatowy, to ja... To ja po prostu yy, wstaję na torach, pokazuję mu stop i wie, zawoź mnie do Zakopanego. <laughs> Za darmo, bo jestem youtuberem. <laughs> Youtuberzy mają za darmo. Dobra, żartuję. czterdzieści sześć. Siódemka tak zawsze wyje, jak jedzie, tak. I taki szybki, i taki gwizd, i taki. A potem jedenasta pięćdziesiąt sześć jedzie. Cały czas się te pędnie ustawiają. Chyba. Ja nie wiem, czy to są pędnie, ale tak brzmi jak pędnie. W każdym razie trakcja. Coś brzęczy w niej. jedenasta czterdzieści siedem, za dwie minuty. Moi drodzy, za już, za, już za niedługo. Zostawcie łapkę w górę i jakiś ciekawy komentarz, żeby pomóc Maksymilianowi w tym, żeby udało mu się złapać jakiegoś unikatowego E P zero siedem albo coś. Ja E P zero osiem chyba nigdy z Holm nie jechał.
E P zero dziewięć ic halny. Nie no, nie było chyba nigdy. Ja może w każdym razie jeszcze sobie pójdę tutaj yy, sfilmować tego, yy, no może no, nie sfilmować, tam są Tour de Pologne. I co? Halny zaraz już będzie jechać. dziewiętnaście minut to trwa, ja tyle gadam. Ale teraz przygrzało, powiem wam. Tak przygrzało, że ja naprawdę nie wiem. Bo na początek było tak tutaj ponuro i zimno troszkę. A teraz? A teraz co się to stało? Teraz nagle wszystko jest ładnie. Tak wszystko na, nagle się zmieniło. czterdzieści osiem. Za minutę będzie przelocik. Spodziewam się, o tu jakaś pszczoła lata, ja się jej boję. <laughs> Się boję pszczół, żartuję. No może troszkę, ale jestem bardzo straszliwym dzieckiem. To też był tylko żart. No gadam już z wami, bo pomyślę sobie, a jedenasta czterdzieści osiem, co tam będę cięcie włączać, jak zaraz pewnie pojedzie jakiś E P zero siedem z tym halnym. No cały czas się powtarzam, wiem. O, czterdzieści dziewięć! Zapierniczaj do Zakopca, tam. Tam. Zobaczymy, bo czasami halny ma... Teraz halny jest bardzo krótki, ma tylko cztery wagony. Ja was, moi drodzy, powiadomię. Tu już będę widzieć. Dobra, moi drodzy. Ja czekam, cały czas czekam. Oho, oho. Brzęczy trakcja. Błagam, oby jakiś unikat. No nie. Trzy, cztery. Łe, nawet nie zdążyłem w jaki E P zero siedem, bo tak przemknął. Chyba czterysta jeden. Kurde. Ale ja mam niefart. Kurde, ale ja wam powiem, moi drodzy, że ostatnio to coś się dziwnego ze mną dzieje, bo mi się cały czas trafiają jakieś powtórki. cztery zero jeden, czterysta jeden, E P zero siedem, trzysta, czterysta jeden, E P zero siedem, czterysta jeden widziałem już w Podha-, z Podhalanina mi cały czas mi się jakieś powtórki trafiają, moi drodzy, także bardzo szkoda. Ale no cóż. Jeszcze zrobię dla was tego elfa tutaj, ym, yy, o której za Za elf jedzie za dziesięć minut. To moi drodzy, iść na huśtawkę czy się nie opłaca? Ja już tutaj, jak kurde on tu wyjechał, to ja takie, no nie! Ale chyba czterysta jeden, nie wiem, muszę sobie spojrzeć na podgląd. I bo ja nie wiem, bo tak szybko jechał, ale w sumie to też się wydawało, jakby on jechał powoli. No i cztery wagony. Halny jest dzisiaj, bar- halny bardzo krótki jest w tym roku. Szkoda, bardzo, bardzo szkoda. No, wakacyjny, bo ten zimowy halny miał przynajmniej pokaźną liczbę wagonów, sześć wagonów, miał te sześć wagonów. A w zimie dwa tysiące dwudziestego drugiego halny miał nawet siedem wagonów. Słuchaj, Beskidzkiego nagrałem. To moi drodzy, czekam na elfa. Może będzie ten z gwiazdkami, chociaż on mi poprawi może humor. Bo ja nie wiem. Jestem ogólnie dzisiaj taki dość smutny. Dobra. To ja się wyłączam, idę na huśtawkę, pa.